Witam wszystkich serdecznie, to jest już drugi dzień prac. Przemyślałem już, jak to będziemy robić. Obrzeża pod fundamenty oczywiście robione są z tych patyków. Tylko jak wiemy, no te patyki mają te okrągłe zakończenia, dlatego wycinam tutaj na prosto te zakończenia i robimy to w taki sposób. No jak wiecie, tutaj szerokość fundamentów to 2 cm. Deska też jest 2 cm. Także deska służy jako forma, powiedzmy, i tutaj z lewej strony i z prawej będą te deseczki na dole. Ta deska jest przyklejona na gorący klej z tej i z tej, żeby była sztywna. I teraz będziemy dokładali te deseczki i w taki sposób powstaną nam obrzeża do fundamentów. Także tu wyschnie, zaraz przyklejamy tutaj, o tutaj tak, w taki sposób i lecimy wtedy dalej z tą deską. Także no parę takich deseczek mam, także można też tak jakoś zrobić. O. I stawiamy fundamenty. Widzimy się za chwilę. Także tak jak widzicie, ta ściana już jest prawie gotowa. Tutaj tylko róg. Tutaj też jest gotowa. I tutaj idę z kolejną ścianą. A tutaj jest ta tylnia ściana, gdzie tutaj jest basen ekipy. Najgorzej było z tymi takimi małymi elementami, tak jak tutaj widzicie i tutaj. Także z tym było najgorzej, ale jakoś idzie. Na dzisiaj planuję skończyć to i wieczorem wylewać, a później pokażę wam, jak wygląda zbrojenie. Na tą chwilę wygląda to w ten sposób. Jak widzicie, już krzywą ścianę zrobiłem. Tutaj będę odlewał później 4 supy. Będę przygotowywał formy, tu już mam mniej więcej takie deseczki przycięte. Tutaj już też wylałem, znaczy formy zrobiłem. Pozostaje tylko ten róg tutaj, ta ścianka i ta. Już będzie większość, tylko jeszcze tutaj parę słupów. Jak wiecie, tam jest właśnie basen Friza i ten taki balkon Friza z Weroniką, gdzie mają właśnie od swojego pokoju. Ale tym zajmiemy się później. Ja na swoim koncie mam już, muszę dopisać właśnie, mam już 5 godzin pracy.
Nie licząc oczywiście projektu robienia. 5 godzin prac tylko przy tym. I idzie to szybko, jak są proste ściany, no ale w przypadku takich tu różnych, gdzie trzeba docinać, no to nie jest tak łatwo. Widzimy się za chwilę. Na moim koncie już 8 godzin prac i efekty tych 8 godzin prac są takie, jak widzicie. Wszystko już gotowe. Poza jeszcze tym grubszą formą pod jakby fundamenty pod słupy. Jak wiecie, te 4 okrągłe słupy przed wejściem do domu ekipy. I tak to wygląda na ten moment. Jakby ktoś nie wiedział, to ja mam 15 lat i właśnie no, tak wyglądają efekty 8 godzin pracy, tak jak już mówię. No, wszystko jest fajnie zrobione, z dużą precyzją, tak jak widzicie zresztą. I zabieram się za wylewanie fundamentów. Jak widzicie, zbrojenie jest już docięte. Tutaj mamy zbrojenie pod zbrojone słupy. Tutaj w dwóch miejscach, gdy jest długa ściana. Na rogach oczywiście. Tu, gdzie będą wystawać te okrągłe słupki. I jak widzicie, po pracach postanowiłem, że tu zrobię zamiast osobne do każdego słupa, o tak jak widzicie, osobne do każdego słupa fundamenty, to stwierdziłem, że zrobię jeden po prostu i wzmocnione dwoma prętami. Wszędzie tu jest po jeden pręt 0,6 mm. O, tak jak widzicie, wszędzie. Oczywiście pręt będzie na środku, będzie trochę stał, tak jakby o, na takich nóżkach z drutu. I tak to wygląda. Tak wygląda ogólnie rama, forma pod wylewanie betonu, jak nie widzieliście jeszcze. Tutaj wszystko jest po jednym pręcie, tylko w tym miejscu będą dwa pręty. Jeden, nie wiem, chyba jeden za dużo zrobiłem, także ten jeden będzie dodatkowy gdzieś tutaj może być wsadzony w długą ścianę, o na przykład w tą.
Tu jest najdłuższy drut, ma 84 cm, tak jak szerokość tego domu. Mam też takie małe, ich jest 31. Było ciężko w docinaniu, ale w końcu ma to być porządny dom. I tak jak widzicie, tu te kropki, tu te przekreślone, w tych miejscach będą stały te takie, o, tu i tu. Także tak to wygląda. Wszystko będziemy łączyć tym drutem. Nawet nie wiem, jaka to jest średnica, ale na pewno zbrojenie ma 0,6 mm. Jest to najcieńsze zbrojenie, najbardziej cienkie, o, no tak to powiem, zbrojenie w Castoramie, także no ogólnie najcieńsze zbrojenie to jest, bo już bardziej cienkiego raczej nie znajdziecie. Ja się zabieram do roboty, a wam to też będę nagrywał. Lecimy. Także tak to wygląda. Widzieliście na timelapsie. Związałem to, żeby stało prosto z tym. Tutaj lekko to, co widzicie, to że podwyższone było, żeby nie było centralnie zbrojenie na dnie. Z tego względu, że mam jeden pręt, no jakby były cztery razem połączone, to by nie było problemu. Ale no, tak wolałem się upewnić i zrobić tak. Tutaj tak samo złączyłem chociaż trochę to, żeby się trzymało. I nie będę wszystkiego w jedno łączył, tylko po prostu te narożniki czasami będę łączył. A w tym momencie ja wyjeżdżam na tydzień, zostawiam to tak jak jest i wracamy do tego za tydzień. Do zobaczenia.